Kiedy przychodzimy na Eucharystię do świątyni, to widzimy, że w centralnym punkcie prezbiterium, czyli tej części, w której sprawowana jest liturgia i Eucharystia, jest ołtarz. Ołtarz. Ten stół, który widzicie i na którym sprawuje się święte tajemnice. Ołtarz we wszystkich niemal religiach to najważniejsze i centralne miejsce kultu składanego bóstwu czy Panu Bogu. Praktyki religijne związane z ołtarzem kształtowały się przez całe pokolenia, zarówno w kulcie pogańskim, jak i w kulcie Starego Testamentu. W starożytności ołtarz był zawsze traktowany jako miejsce wyjątkowe. Dlatego też często wręcz zabraniano dostępu do ołtarza osobom niezwiązanym bezpośrednio ze sprawowaniem kultu. My często, kiedy wchodzimy do kościoła i do świątyni, to nazywamy tę część ołtarzem. Zapominamy, że ołtarz jest tutaj. Oczywiście, że kiedyś, szczególnie w tych stuleciach, kiedy celebrowano w rycie trydenckim mszę świętą, to wtedy rzeczywiście kapłan stał przy ołtarzu i tam był ołtarz. Natomiast to, co jest tutaj nad ołtarzem, to jest tak zwana nastawa. Nastawa. I kiedy kapłan sprawował święte tajemnice na ołtarzu przed tabernakulum i krzyżem, miał zawsze przed sobą i widział ukrzyżowanego Chrystusa. Natomiast właśnie ta część górna to jest nastawa i czasami słyszymy takie określenie, jak jedziemy do Krakowa, widzieliśmy ołtarz Wita Stwosza. Proszę czcigodnych, to jest błędne określenie, dlatego że ołtarz Wita Stwosza tak naprawdę nie jest ołtarz. To jest nastawa i tryptyk. Ołtarz to jest ten stół z mensą, na której sprawowana jest święta Eucharystia. Dlatego stoi w centrum świątyni, najczęściej prezbiterium. E, bardzo ważne, bardzo ważna, bardzo ważne miejsce zajmuje ołtarz, dlatego że właśnie na nim sprawujemy te przenajświętsze tajemnice, czyli Eucharystię. I zobaczcie, kiedy rozpoczyna się msza święta, to najczęściej rozpoczyna się ona procesją. Powinna być procesja.
Czyli przez cały kościół w kierunku ołtarza wędruje procesja, którą prowadzi krzyż, jako znak zwycięstwa i wielkiej miłości Pana Boga do ludzi. Za krzyżem idzie liturgiczna służba ołtarza, wszyscy, którzy posługują do Eucharystii, następnie idą kapłani i główny celebrans zamyka tę procesję, czyli ten, który przewodniczy zgromadzeniu, który przewodniczy mszy świętej. I ta procesja jest takim pięknym symbolem wędrówki ludu ku niebu. To jest taki też obraz starotestamentalny, kiedy lud wybrany wędrował czterdzieści lat przez pustynię. Tutaj my jako ludzie wierni w swoim życiu dzień za dzień, tydzień za tygodniem wędrujemy za Chrystusem ukrzyżowanym i zmartwychwstałym i ta procesja pięknie symbolizuje tę naszą codzienną wędrówkę. Kiedy procesja dociera do ołtarza, to widzimy najczęściej, że wszyscy idący w tej procesji po kolei, na końcu celebrans, uklękają. To znaczy oddają cześć Chrystusowi. W kościele nasz jest pięknym kościołem, nasza świątynia, jest tabernakulum w centrum. I tak było bardzo długo i tak było od zawsze, że tabernakulum znajdowało się w części centralnej kościoła, nie wyrzucone gdzieś na bok, jak czasami się dzisiaj buduje te współczesne kościoły i tabernakulum jest gdzieś z boku, prawda? E, też jest taka jakaś dziwna maniera archeologiczna, e, przepraszam, architektoniczna. E, tabernakulum powinno znajdować się w centrum, bo Chrystus jest najważniejszy. I kiedy procesja dociera i kapłan uklęka, to właśnie robi to oddając cześć Chrystusowi, który jest w Najświętszym Sakramencie, w tabernakulum. Potem wstaje, idzie do ołtarza, który jest w centrum, prezbiterium, kłania się przed nim, oddaje ukłon w kierunku ołtarza i wykonuje niesamowicie intymny gest. Całuje ołtarz. Pocałunek ołtarza. Zobaczcie, piękny, intymny, prawie że erotyczny gest we mszy świętej. Bo kto się całuje? Ci, co się kochają, prawda? Zakochani. No trudno spotkać zakochanych, którzy się nie całują. Całuje się kogoś, kogo się kocha i szanuje. Mamę, tatę, dziadka, pradziadka.
Pocałunek. I zobaczcie, we mszy świętej znalazło się miejsce dla tego niezwykle intymnego gestu, jakim jest właśnie pocałunek ołtarza. Jest to jeden z najbardziej wymownych gestów liturgicznych w czasie mszy świętej. Zwróćcie na to uwagę, kiedy będziecie następnym razem na mszy świętej. Kiedy kapłan całuje ołtarz. Przepiękny, poruszający gest. Bardzo ważny gest liturgiczny, który ma swoje głębokie znaczenie. Dlaczego ksiądz całuje ołtarz? Co symbolizuje ołtarz, że kapłan składa ten pocałunek, piękny pocałunek na ołtarzu? W historii pojawiły się takie dwie najpopularniejsze interpretacje gestu ucałowania ołtarzu. Jedna pochodzi, ołtarza, przepraszam, jedna pochodzi od Ambrożego, a druga od papieża Innocentego trzeciego. Innocenty interpretował pocałunek jako pozdrowienie Chrystusa, tutaj reprezentowanego przez biskupa lub kapłana, skierowane do swojej oblubienicy Kościoła. To znaczy ołtarz symbolizujący wspólnotę tą zebraną i teraz kapłan in persona Christi, w osobie Chrystusa, składa pocałunek ołtarza. To znaczy Chrystus całuje Kościół. Chrystus z wielką miłością przytula i całuje wszystkich nas tutaj zgromadzonych. Przepiękny obraz i przepiękna interpretacja. Ale kilka wieków wcześniej święty Ambroży, ojciec Kościoła, który zmarł w trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku, podał jeszcze jedną, zupełnie inną interpretację, która zdobyła sobie większą popularność w Kościele jego historii. Ambroży w ołtarzu widział symbol Chrystusa, a biskup czy kapłan całujący ten ołtarz był reprezentantem Kościoła oblubienicy Chrystusa. Znaczy zupełnie odwrotnie. To kapłan reprezentujący wiernych zgromadzonych na Eucharystii składa pocałunek Chrystusowi. Znaczy my składamy pocałunek Chrystusowi, całujemy Chrystusa, przytulamy się do Niego, bo Go kochamy. Przepiękna bardzo i wymowna kolejna interpretacja, tym razem świętego Ambrożego. Przez wieki ta symbolika ołtarza była różnie tłumaczona. W ołtarzu widziano symbol wiary, ludzkiego serca, ale bardziej popularna jest symbolika chrystologiczna. Wspomniany wcześniej święty Ambroży pisał, że kształt ciała Chrystusowego i ciało Chrystusa jest w ołtarzu.
Spotykamy się z takim tłumaczeniem, że ten ołtarz symbolizuje grób Chrystusa, a obrus biały, który leży na ołtarzu, to jest płótno, w które było zawinięte ciało Chrystusa. Też niezwykle piękna interpretacja. Święty Jan Chryzostom, również ojciec Kościoła, dodawał, że uświęcenie nasze dokonuje się dzięki Eucharystii na ołtarzu, który jest nosicielem Chrystusa. I znowu ołtarz jako symbol żywy, żywego Chrystusa. Ołtarz stanowi centrum świątyni. Wokół niego gromadzimy się wszyscy, my kapłani, ministranci, lud zebrany we świątyni. Kamienna płyta ołtarza, bo ołtarz powinien być tak naprawdę kamienny, marmurowy. Spotyka się drewniane ołtarze, jak u nas. Ja jestem wielkim marzycielem i mam nadzieję i marzę o tym, żeby kiedyś stanął tu piękny, kamienny, marmurowy ołtarz i mam nadzieję, że nam się to uda. Ale dlaczego y, mówimy, że ołtarz, a szczególnie mensa, czyli ta górna część ołtarza, powinna być kamienna? Dlatego, że skoro ołtarz symbolizuje Chrystusa, a Chrystus jest kamieniem węgielnym, to znaczy ojcowie Kościoła pięknie mówili, że ten ołtarz kamienny, na którym sprawujemy mszę świętą, jest Chrystusem, jest skałą, bo Chrystus jest skałą. Ale też nawiązywali do takiego obrazu starotestamentalnego, kiedy Mojżesz ze spragnionym ludem podszedł pod skałę i wszyscy chcieli pić. Uderzył, pamiętacie tę scenę, w skałę i wypłynęła z niego woda. I ojcowie Kościoła mówi, mówią, podobnie dzieje się z ołtarzem. Kiedy na nim sprawuje się Eucharystię, to właśnie w tym momencie, jak ze skały, wypływa wiele łask dla tych, którzy we mszy świętej uczestniczą. Różna jest symbolika ołtarza, różnie też tłumaczy się ten piękny pocałunek. Jedno jest pewne, słuchajcie, ołtarz jest bardzo ważną i najważniejszą częścią świątyni, bo na nim sprawujemy święte tajemnice. I ten początkowy gest kapłana, który się pochyla i całuje ołtarz, niezwykle intymny, piękny gest, Wprowadza nas w tę wielką tajemnicę wielkiej miłości i zażyłości pomiędzy nami a Bogiem. Więcej, kiedy dokonuje się ten moment pocałunku ołtarza, kiedy my już jesteśmy zgromadzeni na Eucharystii, to cała nasza świątynia, cały Kościół wypełnia się po brzegi nie tylko ludźmi, których widzimy, siedzimy w ławkach, widzicie obok siebie, ale jest tu obecne całe niebo. Ja nigdy nie zapomnę takiego ciekawego spotkania w Stargardzie, kiedy pracowałem w Szczecińskim. Przyszła któregoś dnia do biura parafialnego matka ze swoją córką. Nie wiem, ile ona mogła mieć, jedenaście lat, dwanaście. Taka przerażona i roztrzęsiona. I mówi, niech ksiądz porozmawia z moją córką, bo ona dziwne rzeczy wygaduje. I zacząłem rozmawiać z tą dziewczynką. Jeszcze wcześniej matka mówi, proszę księdza, byłam z nią aż u psychologa i u psychiatry, żeby ją zbadał i powiedział, że jest zdrowa. Ale ona przeżywa coś dziwnego w kościele. I zacząłem rozmawiać z tą dziewczynką i ona mówi, proszę księdza, no bo jak ja wchodzę do kościoła, jak zaczyna się msza święta, to raptownie ja widzę nad ołtarzem takie piękne postaci, które się unoszą na skrzydłach i mnóstwo takich dziwnych ludzi, którzy chodzą i stoją przy tym ołtarzu i taką piękną kobietę, która stoi najbliżej księdza, z takim pięknym, ubranym takim niebieskim welonem. I kiedy ksiądz podchodzi do ołtarza i kiedy klęka przed tabernakulum i całuje ołtarz, to wszystkie te postacie klękają i cały kościół jest wypełniony tymi postaciami. Ja tak słucham i ta dziewczynka mówi, że ona to widzi. Ona to widzi. I oczywiście widzi coś, co widziało też wielu świętych i mistyków, którzy przychodzili i uczestniczyli we mszy świętej. My tego oczami zmysłów nie widzimy, znaczy zmysłami naszymi, oczyma, ale czasami Pan Bóg daje taką łaskę i pokazuje, co się tak naprawdę dzieje we mszy świętej. Jest nas tu dużo. Są aniołowie stróży, anioł stróż każdego z nas, są aniołowie, archaniołowie, są święci, jest Matka Boża, bo każda liturgia i msza święta to jest wydarzenie nie tylko tutaj, ale msza święta to jest moment, kiedy łączy się niebo z ziemią. To znaczy nie jesteśmy tu sami. Całe niebo jak gdyby zlewa się w tym momencie do świątyni. I to jest niesamowite, słuchajcie. Dlatego Eucharystia jest tak niezwykle ważna dla nas. Dlatego przychodzimy. Czasami jest nam ciężko przyjść na mszę świętą, czasami jest nudno, czasami się kręcimy, wiercimy, myślimy o tysiącu spraw, ale zobaczcie, coś nasze serce na tą mszę świętą ciągnie. Jest jakieś takie przyciąganie, bo tu dokonują się w czasie mszy świętej rzeczy niezwykłe. Jak mówiłem na początku, uobecnienie.
Męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa i to całe towarzystwo niebiańskie, święci, Matka Boża, święty Józef, wszyscy, którzy w tym momencie uczestniczą i są na Eucharystii razem z nami. Tyle Boże na dzisiaj o ołtarzu, o pocałunku. Mówię to zawsze w wielkim skrócie, bo można było godzinami o tym opowiadać. Ale w ramach to jest wszystko katechez oczywiście o błogosławionym marnowaniu. Za tydzień w niedzielę o osiemnastej kolejna katecheza i dalej będziemy iść, wchodzić we mszę świętą i będziemy sobie mówili o pierwszych słowach wypowiadanych przez kapłana, czyli o znaku krzyża, o tym, dlaczego kapłan rozkłada ręce, skąd ten gest piękny, kiedy mówi Pan z wami, czyli dalej będziemy opowiadali i, i mówili o znaczeniu tych obrzędów początkowych, rozpoczynających mszę świętą. Śpicie? To dobrze. To amen.